Ji Seong Ho urodził się w roku 1982 w Korei Północnej, w czasie gdy kraj pogrążał się w ogromnym głodzie. Był zwykłym chłopcem, ciekawym świata, pełnym energii. Ale dzieciństwo w KRLD nie oznaczało zabawy, oznaczało przetrwanie. W latach 90. fala klęski głodu zabiła nawet milion ludzi. I aby pomóc rodzinie, chodził po torach kolejowych i zbierał węgiel, który spadał z wagonów. Sprzedawał go, by kupić jedzenie. Miał zaledwie 14 lat, gdy wydarzyła się tragedia. W roku 1996, osłabiony głodem, zemdlał na torach. Nadjeżdżający pociąg nie zdążył wyhamować. Chłopak przeżył, ale stracił lewą rękę i część lewej nogi. W kraju, gdzie słabych i kalekich traktuje się jak ciężar, oznaczało to wyrok. Nie było rehabilitacji, nie było prawdziwej opieki. Ojciec zbił mu prowizoryczne kule z drewna. Tak Ji uczył się chodzić od nowa. Życie Ji było nieustanną walką. Często mdlał z głodu, wyśmiewano go i upokarzano.